Witamy na kanale Sklepowi Testerzy. W dzisiejszym odcinku z okazji Tłustego Czwartku będziemy testować pączki z popularnych sieciówek. Mam ich pięć. Sprawdzimy, jak wyglądają w środku, jak smakują. Jest to ślepy test, zrobimy ranking, a później dowiemy się, skąd są. Zapraszam. Na początek weźmy pączek z mojej prawicy. W pierwszym pączku, powiem tak, nadzienie jest. Pachnie jak pączek. Jakiś owocowy, różany. Mmm. Mmm. Jaki dobry. Jest skórka pomarańczy. Bardzo dobry. Naprawdę bardzo dobry pączek. Jak na kupny. Naprawdę super. Mm. I teraz odnoszę się do komentarzy. Popiję. Przechodzimy do drugiego pączka. Sprawdźmy, jak wygląda w środku. Ten słabiej wygląda. Tak sucho pachnie. No dobra, sprawdźmy. Mm. Taki suchy. Szału nie ma. No taki zapychacz. Przejdźmy do trzeciego pączka. Łyczek. Ten wygląda super. Aż normalnie <laughs> nie wiem, co to za sklep musiał być. Ale wygląda naprawdę nieźle. Sprawdźmy, wygląda w środku. No, wygląda dobrze, ale coś nadzienia tak yy, biednie, bym powiedział. No ale pomarańcza jest, lukier się łamie. To jest pomarańczą sobie ugryzę. W ogóle ten pies też miał pomarańcze i to było, to było super, to jest na plus. Mhm. Ten jest taki najbliżej domowego, ale mało dżemu. Mało dżemu, ciasto dobre. Czuć taki, no czuć takie zwykłe ciasto, nie że takie powietrze, bo to, to jest tragedia. Ale a mało nadzienia. Eee, czwarty pączek. No, nadzienie wygląda ok. A właśnie, bo tutaj też takie mała komórek. W tym było właśnie po całej szerokości, a tutaj mamy, ale za to ten dżem wygląda, jakby było więcej, chociaż może faktycznie tam się na e, kubaturę rozkłada. Nie wiem. E, no, pachnie tak średnio. Sprawdźmy. Nadzienie takie jakieś taka multiwitamina, znaczy multi wieloowocowe. To jest ten taki lukier lekko kwaskowaty, cytrynowy z aromatem i bardzo słodki jest. To i takim cukierkiem cytrynowym daje. Dużo tego nasiąknęli. No nie jest za smaczny. To taki też kolejny zapychacz. Przejdźmy do ostatniego pączka. Tylko tutaj pozbędę się lukru. No ten to w ogóle jest szał. Taką. Widać, że <clears throat> no nie jest to zbyt ciasto takie, wiecie, plastyczne.
<laughs> Powiem tak. Jakby dowód na to, że ktoś tu próbował coś wbić był, ale jakby ja mogę powiedzieć tak. Jakby szukam cię. O, o, znalazł się. No ale jakby, no jakby nie mówimy tutaj jakiejś, o jakiejś powalającej objętości, ja myślę, że tu nawet tak z pół małej rzeczki to nie weszło. Więc spróbujmy tego miejsca z nadzieniem. Mmm. Jakie niedobre. Niedobre, ale w ogóle to owocem nie daje. Taka słodka zlepa. Nie. Nie. To jest jak żelek roztopiony jest to w środku. Totalnie nie warto. Totalnie nie warto. To prze przejdźmy do y, sprawdzenia mm, rankingu, a później dowiemy się, skąd co jest. Y, bo mało dżemu, a ten naprawdę, ten różany był, więc to jest pierwsze, to jest drugie. Kurde, ten jest ostatni.
pięćdziesiąt dziewięć groszy.
Poczekaj, ja sprawdzę jeszcze tego, ja sprawdzę, bo po prostu... Czas podsumowań. E, według mnie, bo to wszystko jest wiadomo subiektywne totalnie, e, ten pączek będzie na pierwszym miejscu, jest najlepszy. E, na drugim miejscu będzie ten pączek, który wygląda w sumie najbardziej domowo, ale no był troszeczkę gorszy, bo mało nadzienia. Na trzecim miejscu jest ten pączek. Ten i ten były, były równie tragiczne, ale po prostu chyba honorowo za ilość nadzienia i że łatwiej było go znaleźć, <laughs> to, to ten będzie troszeczkę lepszy, czyli na czwartym miejscu. I na piątym miejscu będzie ten ostatni. Ale jeżeli miałbym tak sam wskazywać, to ja bym się ograniczył do kupowania tych trzech. W ogóle te, te, tych dwóch to bym pod uwagę nie brał. W sensie, jak ktoś chce się zapchać cukrem, super, nie? Ale no nie, ja nie, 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 totalnie nie.
Chcesz poznać, który jest który? Jest który?
Mm, pewnie, chciałbym.
Dobra. E, ten pierwszy, który wybrałeś, ten z lukrem, tak?
Ten, no.
To był Lidl.
Lidl. Mhm.
Lidl to był droższy pączek z Lidla za złoty sześćdziesiąt dziewięć.
Okej. No to spoko cena.
Drugi, drugi w kolejności to tutaj była podpucha, to nie było z sieciówki. Drugi to był ten domowy, to był z lokalnej cukierni.
A, ten. Ten. A, aha, okej. No to okej.
Więc, więc to nie była sieciówka, tutaj taki trochę mały, ma, mały wybieg.
Czyli stąd ten, stąd ten lukier i, i, i tak, no więc okej.
Tak, i dlatego taka duża różnica pomiędzy tymi pozostałymi.
Mhm. Mm.
E, trzeci pączek, który wybrałeś, to była Biedronka.
Czyli ten. Biedronka, dobra.
Biedronka za z dziewięćdziesiąt osiem groszy.
dziewięćdziesiąt osiem groszy. Okej, to jeszcze tak.
I te dwa najgorsze to ten z pudrem, który na przedostatnim miejscu to był też Lidl, ale tańszy pączek z Lidla za siedemdziesiąt dziewięć groszy.
No. Mhm.
E, I ten najgorszy, twoim zdaniem, to był Carrefour za pięćdziesiąt dziewięć groszy.
Aha. Podsumowując, myślę, że warto troszeczkę dołożyć i, i te pączki droższe faktycznie razem z ceną idzie jakość. Yy, Tłusty czwartek jednak lepiej, jak już jemy te pączki, to takie lepiej nie żałować sobie, tak? Kupić coś smaczniejszego. Generalnie na co dzień pączków to my nie polecamy, <laughs> bo, bo są bardzo kaloryczne. No ale skoro zbliża się tłusty czwartek, to, to, to nie ma co. Warto próbować i, i kupować. Dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka. Było nam niezwykle miło. Życzymy smacznego. Dziękujemy za poświęcony czas i do zobaczenia.